Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it.
O.
Leży, leży.
How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning,
Leży.
Nice, weź ile, mam dwa
I'm still searching,
Eee!
H P.
finally earning something, finally turning
Nie,
Yeah!
something called a profit.
nie dałem rady, nie dałem rady, stary.
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
Jak prawie dostał.
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
Dostał, biało, biało ma. Dobra, walę tam najdę.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
Nie, dobrze lecą?
Cross my shit.
sto dziesięć na kolejnym.
Leży, leży, powalony. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i dzisiaj mam różową Ghoul Trooperkę i zagram duo z Michałkiem na arenie. Michałek ma disco specjalistkę. Sprawdzimy, czy Ghoul Trooperka doda mi skilla w Fortnite. Słuchajcie, trwa giveaway na Harley Quinn na Discordzie i na YouTubie. Jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, suba na kanale, dzwoneczek, e, w komentarzu napisać skin Harley Quinn będzie mój i jakiś taki milszy komentarzyk tam niżej byłoby naprawdę mega spoko. Każdemu, kto skomentuje odcinek, zostawię serduszko pod komentarzem. I o co chodzi z giveawayem na Discordzie? Jeżeli wejdziecie na Discorda, tutaj wam się na ekranie wyświetla, na jaki kanał musicie wejść. Musicie zostawić reakcję pod postem i bierzecie udział w giveawayu. Jutro są wyniki, automatycznie bot wrzuci. Harley Quinna losujemy w niedzielę na live'iku o godzinie dziesiątej rano, jakoś tak, mniej więcej, także wbijajcie. Oczywiście za obejrzenie całego materiału na ekranie wyświetlają wam się cyferki na Paysafe Karta, także warto obejrzeć cały materiał i zgarnąć darmowego Paysafe Karta. Oczywiście bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, suba na kanale i miłego komentarzyka. Naprawdę z całego serduszka was proszę. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, lecimy z odcinkiem, let's go! Dobra, jesteśmy już w gierce, jak widzicie mam Ghoul Trooperkę, Michałek gra disco specjalistką. W tym meczu sprawdzimy, czy Ghoul Trooperka różowa z pierwszego sezonu i disco specjalistka z sezonu chyba drugiego z karnetu bojowego, tak?
Tak, dokładnie.
Eee, dadzą, na jakie, nam, dadzą nam jakiegoś skilla i czy rozwalimy system na przyjemnym parku. Lecimy przyjemny park, let's go. Mam nadzieję, że dużo osób, no bardzo dużo osób leci. To dawaj może ten i ten, co?
No dobra, dobra.
Idealnie będzie, idealnie będzie, stary.
Mhm.
Chyba że gdzieś jakaś pompa będzie leżała, to ląduje na nim, ale wątpię. Dobra, ja...
I leci tu jeden gościu tutaj, na swój domek i na mój też.
Dobra, ja, ja z nim nie będę walczył pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Aha, dobra, jesteś tutaj u mnie. Skrzynia. Jesteśmy razem na jednym domku.
Mhm.
Więc chillaucik. Ja mam wędkę, stary. Mam pistolet. Gdzieś chłop... Aha, no właśnie.
Ta leży, leży.
Leży? Dobra, mamy go. Elegancko, tutaj chłop. Lewa strona. Chodź do mnie, Michałek, jak możesz.
No i tylko pompę wezmę.
Mam gościa na e, dole. Dobra, leży, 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 leży.
Dobra, nice.
Strzelają się na boisku.
Dobra, to idziemy tam, dawaj tam. Ja mam snajperkę, abyś spingował. E, chłopy lewa strona, chłopy lewa strona. Jo Jezu Chryste Magdaleno. Idealnie. Uważaj już, uważaj.
Jeden ma sześćdziesiąt mniej. Tam daleko.
Jezu Chryste! No nie, no ja, ja, ja nie jestem snajperem.
Leży, leży.
Dobra, idę do ciebie, Michał, już nie bawię się w snajpera. A te chłopy po lewej stronie co były?
Zero ma, zero ma.
No właśnie zabudował mnie. A gdzie on?
Już nie mam maców, kurde.
On, on H G, H G ma, okej. Mam go, mam go w boksie.
Do ciebie tam nie wejdę. On ma bardzo mało.
Leży, leży.
Nice, nice.
Ej, a te chłopy z boiska? Znaczy tutaj co strzelały?
Tutaj. Leży, leży.
No nie, no co jest pięć? Już koniec?
Leży, leży, dobra, wszyscy.
Kurde, Michałek, ty, ty być, kurde, good player.
Normalnie.
Ty, to wszyscy? Koniec?
Nie wiem, ja mam cztery kile.
Ja mam dwa. Ta, na pewno więcej niż na casualu.
O, tu są, tu są.
Dobra, to idę do ciebie, czekaj. E, dasz mi ammo do, e, do A W P?
Na biało jest.
Kurde, Michałek, daj kogoś sfragować.
Jest bardzo H P. Nie, nie, nie.
Daj ammo do A W P.
O kurde, następny. O, dostałem.
A, widzisz? Karma.
Co, jaki do... Ja. Chłop mnie zerpegował. Jeden jest za samym dole.
Wiem, wiem, wiem.
On to kolapsuje, kolapsuje.
Serio?
Mhm. To więc schodź na dół.
Ja pierdzielę, U C?
Dobra, nice. Powalił swojego kolegę.
Swojego, wiem.
Możesz go dobić, to będzie H P.
Nie, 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 nie dało mi powalenia. Leży.
Nice, weź mi lecz, mam dwa H P.
Eee! Nie, nie dałem rady, nie dałem rady, stary.
Yeah! O jedna sekunda, o jedną sekundę.
Już, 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 już cię, stary, będę ten.
Dobra, dobra.
Nie dałem rady, ja, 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 ja już klikałem, stary, ej, ja już, wiesz, już cię podnosiłem, stary.
Aj, aj, aj. Ta.
Cofnę się na przyjemny, cię podniosę.
Mhm. Najgorzej było jakby po prostu był bug, bo jest ten bug, że sama podnosi. Najgorzej jakby byś mnie podniósł zamiast leczyć.
Ta, na plecy bym cię podniósł, bez kitu.
To by było jeszcze gorsze.
Dobra, dobra, cisnę, cisnę, cisnę. Ile masz ammo do Emy?
Do M-ki mam pięćdziesiąt siedem.
Daję ci połowę, bo znalazłem.
Ale na zapas, na zapas mam czterdzieści pięć.
czterdzieści siedem. Łódka płynie, łódka płynie, łódka płynie, łódka.
Dobra. Ja mu daję snajperki. A on tam dalej.
E, w nas, w nas. Ta jest.
Jak prawie dostał.
Dostał, biało, biało ma. Leży, leży.
Chłopco zostawił swojego kumpla. Nie, jest tutaj.
Ta jest, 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 jest. Ja idę pierwszy, bo...
To trzydzieści jeden.
Puść mi, puść mi pierwszego, bo jak ja zginę, znaczy jak ja dostanę damage'a.
Na biało jest. Na biało jest. Ja bym chciał tego pięćdziesiąt kewa, nie?
Ale tutaj już chłop, chłop se tańczył.
Dobra. Chcesz tego auga?
E, a ty?
No, możesz sobie wziąć w sumie.
No dobra, to, to se wezmę.
A do snajperki masz, bo mam pięć.
E, tam masz skara, wariacie.
Dobra, dobra. Ja wezmę te mini, do tego biga wypiję. I te mini w sumie.
Dobra, ja, ja mam, ja, ja mogę stakować mini. Jak nie masz slota, to mogę stakować.
Ja na zapas będę miał te mini jak coś.
Dobra, dobra, spoko.
Czyli takie trzy głowy zdałem na kastanie.
P, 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 p. Ja nie mam dalej rakiet do R P G.
Ja nie mam, żeby ci dać.
Nie wiem, stary, idziemy bardziej obrzeża, czy bardziej na środek?
Ja bym wolał bardziej na środek. A tam się strzelają.
E, typy, typy, mam typa. Tutaj się strzelają, to jest bitka.
Na prawo gdzieś ze snajperki.
Tata, możemy pójść właśnie na prawą stronę i...
Ojejku. Masz też ammo do snajperki?
Ta, e, dziewięćdziesiąt dwa.
Okej.
To nie jest zły nade.
No jak on nie dostał?
Kurde, to ammo by się przydało do tego R P G. Tam ci mają strefę, uważaj na tamtych.
Ojejku, misklik.
Tam też chłopy, pa. Ja bym tych podjechał pierw.
Mamy strefę blisko, więc...
Ty, ale kolapsują to chyba, Michałek.
Dobra, już schodzę.
Chłop dostał.
Uważaj z góry.
Ja też dostałem.
siedemdziesiąt...
Leczę się, uważaj, Michałek, tylko nie padnij.
Znowu dostaję z góry. Chodź ko mnie.
Mhm.
Jakoś to rozkminimy. Chłop na jakim H G S siedzi. Pod, pode mną jest chyba gościu stary. Nie, czysto. Jakby to zrobić, stary? Pruje.
Jest. Masz dać.
Po głowie leży, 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 leży.
Nice, nice. Chłop z góry schodzi.
Nie wiem, czy tutaj nikogo nie ma, stary, czekaj. Nie, czysto.
Nie, chłop na górze jest.
Ostatni to jest?
Tak, no, no tutaj tak.
Ta widzę. Biało, biało, leży, leży, leży.
Dobra, na
Ktoś do mnie pruje, ale nie wiem skąd.
góry, z góry. Na biało jest, na biało.
Ty też, nie. Idę do ciebie. Podmieniam mu ściankę. Leży, super.
Leży, leży, leży.
Jest coś do zabrania? Mogę coś zestakować.
Ja właśnie mam dużo leczenia.
E, a tamten gdzieś...
Chodź.
E, dobra, idę, idę po tamtego lód, stary.
Mhm. Ja mam cztery flopery.
Okej, zarąbiście. Nie, to, to najdy wezmę.
Mhm.
Pięć najdów mam, stary.
Okej. Tu jest gości się nawalają.
Dobra, to idziemy tam. To do mnie...
sto dziesięć jeden.
Uważaj, uważaj, jakaś snajperka. siedemdziesiąt dwa, ej, chodź. Dobra, walę tam najdę. Nie, dobrze lecą?
sto dziesięć na kolejny.
Leży, leży, powalony, polskie najdy poleciały.
Dobra, nice, nice. Ja ci takie same dałem, tylko że dwóch zabiłem.
Tutaj masz gościa w turtlu. Leży.
Leży.
Dawaj te pompa, stary. I tam chłop był powalony, nie wiem, czy oni się podnoszą, czy nie. Pewnie się podnieśli.
Oni się chyba podnoszą.
Ta, podnoszą się. Leży. O kurde, dostałem strapa.
Bo na górze jest.
Ta u mnie jest, u mnie jest. Biało mam, Michałek, siedemnaście H P, schodzę, schodzę na dół. Dasz mi flopera? Leż... Ym... Weź te floperki.
Ta wziąłem.
On ma biało, on ma biało, leży, super. Nie.
Leży, leży, leży.
Okej, okej.
Dam ci jednego flopera.
Dobra.
Albo masz na zapas jakbyś brał, albo możesz mi dać.
E, pięć, no, no nie, nie, to ja wezmę, to ja sobie wezmę, bo mam tylko pięćdziesiątkę.
Dobra, dobra.
Tam, tam są, tam są.
Do, no to idziemy. Ale te polskie najdy fajniutkie rzuciłem.
Ja dzisiaj takie też dwa polskie nejdy rzuciłem.
Dwa? Mam rakiety w końcu, stary.
Ja też mam, dwanaście nawet.
To, aha, to trzymaj. Gdzie są typy?
Y, no tutaj, gdzieś tutaj się strzelały, tylko nie wiem gdzie.
Też widzę. Dobra, ile mam ammo? Chcesz jakiś ammo, stary?
Nie, ja mam full, ja mam full D M-ki.
Tutaj, patrz. Nie, nie, tam nie. Przed nami są.
Gdzieś nad, pod nami, pod nami.
No, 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 pod mostem chyba.
No tutaj się nawalają.
Ta, walę R P G. Leży.
Dobra, nice. Jest trap, to jest trap. Ostatni typek. Dostał czterdzieści.
Yy, chciał mnie strapować. Jest tu... Co on robi? Trap challenge? Dobra, byku, wychodź stamtąd. Walę R P G. Ty, a gdzie on jest? Aha, on jest na H G. Po, biało, na hita jest, na hita jest.
Dostał dwadzieścia dwa.
Zabudowałem się. Ej, to jest ostatni. Aha.
Skillofowałem go.
Ta, skillowku? Skillowku?
A skillofowałem go.
Skillowku? No dobra, jesteśmy po gierce, wygraliśmy giereczkę. Różowa Ghoul Trooperka i Disco Specjalistka to jest fantastyczne połączenie. Bardzo przyjemnie się grało. Dzięki, Michałek, za nagrywkę.
Spoczy, spoczy.
I widzimy się na kolejnych odcinkach.
Nie mam sprawy.
Pozdro!